No zgadza się, to nie był nasz dzień. Nie, nie znaleźliśmy dzisiaj swojej gry, były przebłyski. Momentami nawiązywaliśmy walkę z dobrze dysponowaną Warszawą, ale niestety nie potrafiliśmy tak jakby dłuższymi seriami naszej dobrej gry e, utrzymywać, no i dlatego taki wynik, jaki, jaki mamy na tablicy. No byliśmy osłabieni brakiem Bartka, brakiem e, Mobina, e, też Wiktor nie mógł dzisiaj wystąpić, Reisner, więc nie chcę na to zrzucać oczywiście winy, bo, bo tak jak powiedziałem, mieliśmy szansę też w tym meczu, chociażby w tym drugim secie, który był bardziej za, najbardziej zacięty z tych, z tych trzech odsłon, więc nie chcę się w żaden sposób usprawiedliwiać, po prostu Warszawa zagrała bardzo dobrze, bardzo dobrze taktycznie, a my dzisiaj słabiej. No oczywiście, to tylko jedno spotkanie, już czeka nas niebawem kolejne z Częstochową w niedzielę i będziemy się na nim skupiać, żeby, żeby w swojej hali zwyciężyć i no myślę, że wyciągniemy na pewno wnioski, bo jesteśmy dojrzałą drużyną i, że tak powiem, skumatymi facetami i każdy wie, nad czym będzie musiał pracować. Będzie teraz czas, będziemy pracować, żeby poprawiać swoją jakość i, i swoją grę i wierzę, że złapiemy ten rytm, który prezentowaliśmy w tamtym roku i, i wysoką formę.